Dobra, cześć kochani. Właśnie poznałem Gabrysię, studentkę psychologii, która teraz robi sama badania z, z, ludźmi, z różnymi ludźmi. Jestem ciekawy, wiesz, co jest tak głębiej w tobie. Właśnie to mnie zawsze ciekawi i nurtuje w ludziach, nie?
Mhm.
Ten taki głębszy wymiar takiego sensu, który gdzieś odkrywamy. Ta dojrzałość taka w nas, która sprawia, że chce nam się coś, że idziemy jakimś, wiesz, kierunkiem. Ciekawy jestem, pod, co pod tymi badaniami, pod może tematem tej pracy magisterskiej, którą byś się chciała podzielić tutaj, co tam się kryje, jaka motywacja.
Że ten temat akurat.
Mhm.
Mm, ogólnie dla mnie twórczość jest bardzo ważna i widzę, jak na przestrzeni lat zmieniła moje życie.
Mhm.
Jak takie aktywne praktykowanie twórczości w różnych dziedzinach wpłynęło na to, jak postrzegam świat i trochę czego chcę od życia.
Mhm.
I dlatego zdecydowałam się ogólnie na twórczość. Później jakoś tak wszystko popłynęło też ze względu na promotora, że zdecydowałam się na temat różnic w motywacjach i poczuciu własnej sprawczości pomiędzy twórcami zwykłymi, czyli typowymi artystami, ale też twórcami naukowymi, z którymi mam do czynienia, a tymi, którzy tworzą jedynie w przestrzeni cyfrowej.
Mhm. Mhm.
I zdecydowałam się na ten temat ze względu na to, że to jest taka trochę dziura badawcza, czyli wiemy trochę na temat twórców cyfrowych, wiemy trochę na temat twórców takich klasycznych, ale nie ma jednej skali porównawczej między tymi twórcami.
Mhm. Mhm. Mhm.
I chciałam to zbadać. Um, szczególnie też, że są już pojedyncze badania, które mówią, że na przykład twórcy internetowi mają większą potrzebę stymulacji na nagrodę, bo ją tam dostają.
Mhm.
Oni dostają od razu mm, informację zwrotną o tym, czy ich praca jest dobra, czy nie.
Mhm.
No a wiadomo, że z takimi twórcami klasycznymi niezbyt tak wygląda, więc chciałam troszkę pogrzebać w tym. A to, co mnie najbardziej interesuje, to to, czy ci twórcy internetowi uważają siebie za twórców. Bo nieraz jest tak, że mamy do czynienia z artystą, który wcale nie, potrzeba, nie postrzega siebie w roli artysty, dlatego że jako wyznacznik ma na przykład Leonarda da Vinci.
Mhm.
Um, tak.
Czyli bardziej odtwórcy wtedy też są.
Tak.
Dobra, to możemy teraz do kamerki bardziej, co?
Okej.
Będziemy się patrzeć, tak żeby się jeszcze przybliżyć, żeby to jakoś tutaj tak dobrze nam, nas się oglądało.
Mhm. Mhm.
No ciekawie, widzisz, to może, można powiedzieć, że jesteśmy ciekawi dla siebie samych. Ja na przykład no, troszeczkę się identyfikuję z artystą, w sensie lubię tworzyć, lubię zaczynać na nowo, lubię się, wiesz, widzieć głębiej, co jakby jest do zrobienia i widzę, że jakby my się troszeczkę daliśmy zwieść jakby tym właśnie badaniom, takim, wiesz, psychologicznym z różnych nurtów i gdzieś zatraciliśmy taką, taką głębszy sens, tą głębszą całość tego, że stanowimy pewien organizm i że Potrzebna jest homeostaza, czyli to takie działanie z serducha, nie?
Mhm.
Z duszy i w tym stanie możemy się dopiero odnajdywać, właśnie świetnie czuć, bo gdzieś normalnie ludzie, wiesz, za tym hajsem, w pogoni za jakąś presją, za jakimś wytworzonym często sztucznie dyskursem idą, tracąc, zatracają gdzieś tym, w tym wszystkim siebie, nie?
Mhm.
I oni gdzieś tam gubią siebie i odnajdują się w jakiejś zewnętrznej rzeczywistości i tak jakby stają się bardziej potem tymi maskami. A,
Są w mas- Matrixie całym, prawda?
tak. A myślę, że jest o wiele ciekawiej, kiedy, wiesz, zaczynasz mieć klucze do tego Matrixa, nie? I zaczynasz sobie zdawać sprawę, teraz są tutaj pewne istoty, tak? Każdy ma pewną jakąś dynamikę, ale przeważnie to są płytkie, nie? Te stany. Jak, jak rozmawia się z ludźmi, to wiesz, to często padają odpowiedzi też, jak dzisiaj nawet robiłem wywiad, tak? Nie zastanawiałem się, nie mam takich potrzeb, nie wiem, nie wiem, nie, nie interesuje mnie to, nie?
Mhm.
I teraz można, wiesz, lepiej tak zobaczyć też siebie w tym wszystkim, że skoro ja na przykład od dziecka interesuję się prawdą, takim głębszym podejściem, bo moja reakcja na świat, w którym widziałem ciągle jakieś konflikty, jakieś dziwne rzeczy, była taka, że coś z tym światem jest nie tak. I to, co czułem w środku, ta pewna taka doskonałość, perfekcja, nie? Która gdzieś wypływała ze mnie, była na tyle ciekawa i mocna, że po prostu nie miałem problemów, żeby odrzucić stare, jakby starą rzeczywistość i zacząć nową.
Muszę tak.
<laughs> I mogę cię podtrzymać, widzisz, z tego wszystkiego. <laughs> Tak, to...
Niestety.
Um,
To jest lato.
I, e, i to właśnie sprawia, że jakby mm, szukam takich ludzi jak ja gdzieś, nie? W tym wszystkim, którzy mogą, wiesz, mają tą wrażliwość, ten typ zastanawiania się i przez to ten wspólny mianownik może sprawić, że możemy jakby wzmacniać się w wytwarzaniu tego mądrego dyskursu. Uważam, że słowo mądre jest, jest o tyle cenne, że ono wychodzi z prawdy, z miłości, jaka się z tą prawdą wiąże i z takim, wiesz, ogarnięciem tej rzeczywistości, w której tutaj jesteśmy. I jestem ciekawy właśnie, jak, jakie są twoje takie zaopatrywania na ten taki głębszy stan, o którym mówiłem. Czy, czy też masz takie, jakbyś to miała nazwać, taką, wiesz, prawdę, kim jestem, że, że chciałabyś zabłysnąć też, wiesz, jak taka supernowa, taka, wiesz, gwiazda swojego tego wymiaru, który czujesz w środku, żeby móc to, wiesz, tak swobodnie wy, wy, nauczyć się wyrażać.
Mm. Tak. Ja mam takie dwa, dwa kierunki, bo z jednej strony właśnie to, o czym mówisz, wierzę, że każdy z nas ma jakieś predyspozycje i moce, z którymi się urodził i może się dzielić ze światem nimi i to jest właściwie jego, to jest właśnie jego prawda.
Mhm.
Czyli to, że ma jakieś talenty, z którymi może się dzielić, którymi się może dzielić i to jest najwspanialsze, co może być.
Mhm.
A z drugiej strony to, co mi bardzo pomaga osiągnąć ten inny stan, to jest Pomyślenie, że jestem nikim i nic nie muszę. I wiem, że to może się wydawać takie, um, jak to, takie paradoksalne, ale też, że takie myślenie nadludzkie jakieś czy coś, ale, ale właśnie nie, tutaj chodzi o to, że mm, bo zazwyczaj to, kim jesteśmy, też wzięło się z, ze sposobu wychowania, ze społeczeństwa, w którym właśnie żyjemy.
Mhm. Paradoksalne też.
I jakby to twierdzenie mówi, że no, nie ma tej, tej potrzeby, nie ma tej potrzeby, by aż tak to analizować, by być.
Mhm.
Nie wiem, czy wiesz, o co chodzi.
Tak, tak.
Że ja nie muszę być kimkolwiek, by być i, i to jest najwspanialsze w tym wszystkim.
Mhm. Tak, ta prostota, po prostu przejawianie się.
Tak.
Nie? I to jest takie dopasowanie też do tego jakiegoś ogólnego wzorca. To jest to bycie tym z jednej strony normalnym, przeciętnym, niewyróżniającym się, ale z drugiej strony można w tym płynąć. I ja sam uważam, że to jest super, kiedy jest zdrowa normalność i wiesz, ludzie się nawzajem wspierają, dobrze funkcjonują.
Mhm. Tak.
Wtedy myślę, że jestem pierwszym tym, który chce być normalny i cieszyć się tą takim zdrowym kolektywem.
Mm.
Natomiast tam, gdzie jest jakiś rodzaj zaburzenie, gdzieś, gdzie coś nie działa, coś już jakby jest takie, można powiedzieć, zmutowane czy źle działające, to wtedy zaczynam być tym, który właśnie wraca do siebie, nie? Do swojego centrum. I, i wtedy zaczynam sobie zdawać sprawę, że ten umysł, czy to analizowanie, analizowanie to ma głębszy sens pod kątem rozumienia, dochodzenia do przyczyn. Dlaczego jest tak, jak jest? Co jest na samym początku? Nie? Czyli ten moment, w którym człowiek się daje przejąć przez coś na zewnątrz.
Mhm.
Kiedy dochodzimy do tego miejsca, tak, możemy na nowo odzyskać równowagę, na nowo czuć się dobrze, uwolnić też umysł ze wcześniejszych przekonań, że coś jest dobrze, czy nie. I możemy wówczas z tym takim bagażem doświadczeń, jeżeli to dobrze wyciągniemy wnioski z tego, na nowo się cieszyć tą rzeczywistością, która teraz jest i ona jakby nie musi być poddana ocenie, czy jest dobra, czy zła.
Właśnie to jest, to jest bardzo ważne, że przyjąć rzeczy takie, jakie są, bez wyciągania, bez dorabiania historii o do tego, na przykład, że jestem bardzo nieszczęśliwy.
Mhm.
No i faktycznie to pomaga. I chociaż druga szkoła jest taka, żeby zawsze sobie mówić, że okej, nieważne co się stało, to też jest dobre.
Mhm.
Chociaż jeszcze inna, na przykład w psychologii jest tak, że to niekoniecznie jest dobre, bo to zaprzecza temu, że czujesz się źle, że czujesz się smutny.
Mhm.
Bo kiedy, tak jak powiedziałeś, żeby zaakceptować stan rzeczywisty bez dopisywania historii, no to jakby mm, nie nazywamy tego pod względem emocjami, tylko pod względem faktów.
Mhm.
Czyli jeśli zapytamy się drugiej osoby, co się stało, no to może ona byłaby w stanie mniej więcej, wiadomo, historia zależy od punktu siedzenia, tak, zracjonalizować, ale mm, w momencie, kiedy zaprzeczymy całkowicie naszym emocjom, no właśnie to też jest takie ważne, żeby w tym wszystkim nie odciąć się od swojego człowieczeństwa, tak mi się wydaje, żeby dać przeżyć tym emocjom, dojść do słowa, mm, bo
Zracjonalizować często też. Mhm. Tak, odkryć ten głębszy po prostu wymiar. Też sam widzę z doświadczenia, że kiedy nie chcę czegoś, to gdzieś dalej to stwarzam, ale
tak, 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 całkowicie. Dlatego właśnie chodzi o to, żeby zaakceptować to, nawet jak jest się złym czy smutnym.
mhm. Tak, to można przeżyć całkowicie i organizm się przez to oczyszcza.
<laughs> Tak,
I jak już coś doświadczymy w pełni czy wystarczająco, to znika taka już presja, taki ten magnetyzm tego danego odczucia. Nie?
tak.
I możemy właśnie przewartościowując zdać, zdawać sobie sprawę, czego pragniemy tak naprawdę w życiu doświadczać, nie? Częściej szczęścia, miłości, takiego, wiesz, wchodzenia w ten taki intensywny wymiar życia, w którym czujesz właśnie to połączenie, to taki głębszy wymiar. Widzisz, tak jak ciebie też czuję, że wiesz, robisz coś więcej, nie? Coś, po prostu badasz tych ludzi też, nie? Jakby odkrywasz przez to, jakby nie patrzeć taki szerszy, ten, ten, ten dzwonową, tak?
Mhm.
Ten, ten wykres dzwonowy pewnie odkrywasz na, na wszystkich etapach, że my jesteśmy tak naprawdę pochodną jaźni, nie?
Mhm.
Że jeżeli są ludzie bardzo zamknięci, to będą też bardzo otwarci. Jeżeli ktoś jest bardziej do przodu, to ktoś będzie bardziej do tyłu.
Tak.
Introwertyk, ekstrawertyk. I ostatnio dzisiaj oglądałem nawet film gościa, który się zajmuje bardziej już takimi ostatecznymi tematami i on gdzieś właśnie, jasne, no proszę cię, proszę cię bardzo.
Mm. Mogę jeść, bo tak, okej. <laughs>
I on mówi o, o tym, że ostatecznie wszystko jest zerem, w sensie, że wszystko się scala, jesteśmy w, jakby w równowadze przeciwieństw i przez to ta świadomość sprawia, że możemy łatwiej wejść w stan, że jest doskonałość, czyli jesteśmy ostatecznie doskonałością, energia nie ginie, tak?
Mm.
Czyli ta świadomość też, którą mamy jednostkowo, że możemy przez to jakby widzieć też wielopokoleniowo, wielowcieleniowo jakby siebie, jako na, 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 na czasoprzestrzeni kontinuum i przez to jakby zacząć wchodzić w taki wymiar, że wolny od tej takiej plastikowości, której ludzie wierzą, że są jednorazowi, nie?
Mhm.
Że są w takim, wiesz, że przez to nie dbają o, o, o innych, próbują jak najwięcej się nachapać. Tak naprawdę jeszcze bardziej wytracają siebie, bo zatracają gdzieś tę równowagę, ten głębszy sens.
Mhm. Bardzo mi się podoba to, co powiedziałeś, że doskonałość to jest równowaga pomiędzy pozytywnym i negatywnym.
Mhm.
To znaczy ja to tak zrozumiałam.
Tak, przeciw, pomiędzy przeciwnościami.
Tak, i, i myślę, że to jest na tyle ważne, bo też pokazuje, że to nie są tylko te pozytywy wtedy.
Mhm.
Mm, albo właśnie, że to nie jest tak, że można to osiągnąć tylko wtedy, kiedy zamkniesz się i będziesz medytować na jakiejś górze, e, albo tylko wtedy, kiedy będziesz cały czas przeżywać stany euforii, tylko że to jest coś e, pomiędzy.
Mhm.
Bardzo mi się to spodobało.
Mi się spodobała z kolei taka wizja, wiesz, w ogóle budowy D N A, że D N A jest tak skonstruowane, że można zobaczyć, że jesteśmy w stanie cały czas właśnie czerpać przyjemność, w sensie, że w pewnym momencie zobaczyłem ten wykres i na przykład to, że ludzie na przykład, nie wiem, są w jakimś sensie zaburzeni, czy w niskich stanach, tak, przez telewizję, przez te straszenie, tak jakby utrzymują, tworzą cały czas taki generator negatywnych stanów.
Mhm. Mhm.
Nie? I teraz jak widzisz na to, dystansujesz się odpowiednio, to to widzisz, że ten negatywny ładunek też gdzieś musi z drugiej strony jako pozytywny wywalać.
Mhm.
Nie? Wtedy możesz dla równowagi właśnie iść w tą pozytywną stronę i cieszyć się tą energią właśnie drugiej strony, czyli tej pozytywnej, tej, tej rozkoszy, tej samoświadomości, tak, która sprawia, że przypominasz sobie więcej, że właśnie czujesz taki naturalny, bym powiedział nawet rodzaj ekstatyczności, nie?
Mhm.
Który jest się stanem takiego właśnie zdrowo rozwijającego się człowieka. To jest taki stan przypominający miłość, w którym czujesz się bardzo dobrze.
Okej, czyli to jest tak, że na przykład jak dzieje się coś złego, to naturalną mamy zdolność do tego, by wyciągnąć z tego coś dobrego i czuć się dobrze z tym?
Hmm?
Czy tak?
Możemy jeszcze głębiej popatrzeć, że jesteśmy tak potężni, że jest w nas i życie, i śmierć.
Mhm.
I na przykład te osoby, które już nie chcą żyć tutaj, chcą się już przemienić w jakimś sensie, przemielić trochę, tak, to chodzą trochę bez sens, pustkę, ich świat zaczyna się zatrzymywać, tak jakby się zaczyna cofać, roz, rozpadać.
Mhm. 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 Mhm.
I tam to się też wiąże na przykład z tarciem, z działaniem takim kontrintuicyjnym, że ci ludzie często działają przeciwko sobie, są w jakiejś pogardzie, w jakichś takich negatywnych energiach i tam się to wszystko rozpada.
Mhm.
I teraz ci ludzie się sprzężają też z innymi istotami, które też mają w sobie jakąś agresję, tak? I tam następują jakieś takie tarcia, czy to w związkach, czy w jakichś takich bitwach też mentalnych.
Mhm. Mhm.
Czasami to też widać w pracy, jest takie, wiesz, pracowanie, takie tyranie bardziej.
Mhm.
To są te energie właśnie takie, które usuwają, jakby sprzątają, tak? Te już jakby już niepotrzebne sposoby funkcjonowania i jednocześnie otwierają się nowe, tak?
Mhm.
Gdzie możemy wybierać to, co jest przyszłościowe, to, co ma w sobie potencjał, to, co czujemy, że będzie przez najbliższe setki czy tysiące lat. Nie? I przez to to może nas bardziej inspirować właśnie do odkrywania, czym jest prawdziwa religia, czym jest mądra polityka, kim wreszcie my jesteśmy i czego potrzebujemy jako indywidua i jako kolektyw też, czyli takie centra integracyjne, gdzie już możemy właśnie w ten sposób sobie spokojnie, swobodnie bardziej rozmawiać, cieszyć się tą, wiesz, tą, tą relacją.
Mhm.
E, czerpać z tego radość, rozwijać się, tak, w ten sposób, że możemy, wiesz, te, czuć się jako dwa, wiesz, takie niezależne też światy, tak, czuć przez to swoją wyjątkowość, ale też tą, ten wspólny, wiesz, mianownik, który, wiesz, może sprawiać, że, wiesz, będziemy czuć coś więcej, nie?
Mhm.
Żeby coś razem więcej jeszcze zrobić.